Dopóki nie jesteś związany, wręcz ujarzmiony Bogiem, grozi ci ujarzmienie szatana. I w takim stopniu, w jakim jesteś zdystansowany wobec Boga, w takim wiąże cię szatan. I możesz nawet nie wiedzieć, bo przecież złodziej, kiedy wchodzi do domu, nie informuje właściciela, że już właśnie przybył i wcale nie będzie pukał. On się nie pyta.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
W tę piękną uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego słyszymy dzisiaj, jak Bóg mówi, że znalazł upodobanie nie dlatego, że Izrael przewyższa wszystkie narody, ale tylko dlatego, że są narodem najmniejszym. Kłopot nasz niekiedy jest w tym, że chcemy być najwięksi, chcemy być mocni, ale po swojemu, po ludzku, tak po światowemu. I wtedy Bóg jest bezradny, nic nie jest w stanie zrobić. Że obezwładniam Boga moją pokusą bycia mocnym. Takie moje nieraz myślenie kategorią ja dam sobie radę. I zapominam, że doskonałość jest punktem dojścia, a nie jest punktem wyjścia. I to jest dobra też nowina, że Bóg wybiera nas w swoim miłosierdziu. Nie dlatego, że na to zasługujemy. Bóg wie, że jesteśmy słabi. My też to wiemy. Tylko jest w tym nieraz błąd, że sami staramy się uporać. I może wyobrażamy sobie oczywiście błędnie, że kiedy poradzimy sobie z pokusami, kiedy poradzimy sobie z grzechami, wtedy przed Bogiem staniemy się czyści i porządni. Jak ci uczniowie, którzy napisali wypracowanie, oczekując jedynie pochwały i dobrej oceny. Ale to wyobrażenie pochodzi od szatana, gdyż on nigdy nie starał się Boga prosić o pomoc.
Kiedy więc doświadczamy pokus, nigdy nie starajmy się sami z tym poradzić. Pokusa jest silniejsza od pragnienia dobra. Wiem o tym osobiście. Ale to właśnie siła pokusy powinna nie tylko ujawnić moją słabość, czyli prawdę o mnie, ale właśnie skłonić mnie do wołania o zbawienie, do Zbawiciela. Bo wyobrażenie, że sam mogę sobie dać radę, jest w gruncie rzeczy przypisywaniem sobie mocy boskiej, a więc z Boga uczynienie kogoś słabszego niż ja. A grzech nas ujarzmia i doprowadza do tego, że nie potrafimy się nieraz oderwać od grzesznych przyzwyczajeń, może nałogów. I nawet wbrew sobie im ulegamy. Wiem coś o tym. Ale Bóg pragnie zastosować dla nas pomoc. Może pomoc na miarę naszego zniewolenia, która by skutecznie nas wyzwoliła z niewoli diabła. Bo z przyzwyczajeń złych można jedynie uwolnić się przyzwyczajeniem dobrym. Z nałogu popełniania jakiegoś zła mogę się wyzwolić jedynie w cudzysłowie nałogiem do czegoś dobrego. Z przywiązań do grzechu przywiązaniem do łaski. I mam tu na myśli konkretne więzy, którymi możemy spętać to, co nas dotychczas zniewoliło. Powiem inaczej. Opuszczając grzech, który mnie dotychczas wypełniał, pozostaję w pustce. Kiedy wyrzucę z siebie grzech, jestem pusty. A to właśnie pustka jest stanem, którego ludzki duch nie potrafi znieść. Więc nie wystarczy porzucić grzesznych upodobań. Trzeba znaleźć dobre przyzwyczajenie i zły nałóg wyrugować dobrym przyzwyczajeniem. A przecież człowieka pociąga dobro, a jeszcze bardziej piękno. Tylko pytam siebie, te słowa mówię bardziej do siebie niż do ciebie. Czy Bóg jest dla mnie pięknem? Czy Bóg jest dla mnie dobrem? Czy tylko bozią?
Bóg potrafi kochać, bo jest samą miłością. I dlatego mamy dzisiaj uroczystość Jego serca, aby z Nim się związać i zło wyrugować przyzwyczajeniem przebywania w obecności Boga, adoracją, czytaniem Jego słowa. Ktoś powie, ale to takie trudne. Może trudne, bo piękne. Ktoś powie, no dobrze, ale niekiedy wydaje mi się, jakby Bóg mnie opuszczał, jakby odchodził, jakby zostawiał mnie samego. Tak ci się wydaje i to prawda. Ale On czyni to tylko dlatego, abyśmy gorliwiej, z mocą Go wzywali. Święty Bernard z Clairvaux opowiada o uczniach, którzy szli do Emaus. 24 rozdział Łukasza. I Jezus dawał im do zrozumienia, jakby chciał iść dalej. I Bernard pisze tak, że Jezus uczynił to tylko po to, aby uczniowie tym bardziej i tym usilniej Go zatrzymali. I dobrze uczynili, bo dzień się nachylił, jak mówi Pismo, bo nadchodziły ciemne chwile. I podobnie i my w chwili pokus nie powinniśmy pozwolić odejść Jezusowi, lecz tym bardziej, tym usilniej ujarzmić Go błaganiem, by został z nami. Mówi, weźcie moje jarzmo na siebie dziś. Dajcie mi swoje. Daj mi to, co cię pęta. Daj mi twój grzech. I weźcie moje jarzmo. Moje jest słodkie, twoje jest gorzkie. Bóg chce nas dzisiaj wziąć w jedno jarzmo. Wejść z kimś w jedno jarzmo to znaczy, że to nie ma być chwilowe. Po co na woły nakłada się jarzmo? Żeby coś poszły porobić, poorać razem. Stwórzmy z Bogiem i ze sobą dziś, jak mówi święty Jan w drugim czytaniu, sklejmy się w jedną wspólnotę. Bo spotkali się na mszy i już nigdy się nie zobaczą. No byśmy stworzyli wspólnotę jak nie wiem co. Jesteśmy Kościołem, wspólnotą. Ziemia jest polem bitwy, jak pisze święty Jan od Krzyża. I ważne jest, z kim jesteśmy związani i komu żeśmy dali się ujarzmić.
Trzeba o tym wiedzieć, bo w walce z pokusami, ze złem nie ma wolnych obserwatorów, niezależnych kibiców. Siła szatana jest większa niż wszystkich ludzi wziętych do sumy. Tylko moc Boga, działająca również przez archaniołów, przez ich królową Maryję, niech będzie błogosławione jej imię, jest potężniejszą od szatana. To też, dopóki nie jesteś związany, ani przywiązany, wręcz ujarzmiony Bogiem, grozi ci ujarzmienie szatana. I w takim stopniu, w jakim jesteś zdystansowany wobec Boga, w takim wiąże cię szatan, ani więcej, ani mniej. I możesz nawet nie wiedzieć, bo przecież złodziej, kiedy wchodzi do domu, nie informuje właściciela, że już właśnie przybył i wcale nie będzie pukał. On się nie pyta. Jezus mówi, oddaj mi swoje jarzmo, a weź moje, bo moje jarzmo jest słodkie, lekkie. Taka przecież jest miłość Boga, pełna rozkosznego, choć bólu niekiedy, rozrywa serce i w tym samym momencie namaszcza niewymowną przyjemnością. Taka jest Jego miłość. Jest miodem i piołunem, jest tęsknotą i spełnieniem zarazem, jest cierpieniem i szczęściem. No bywa tak, że odczuwamy jednocześnie i cierpienie, i szczęście. I niekiedy Bóg wprowadza nas w uczucie słodkiej tęsknoty, ale i gorzkiego spełnienia. I pomyśl tak sobie dziś, czy kochałbyś Jezusa, gdybyś nie miał ran? I czy też nie jest tak, że na ziemi tu kochamy Jezusa swoimi ranami, a nie sercem? Chyba że twoje serce jest wielką raną, albo już twoje rany stały się sercem. Bo jak pisze dziś święty Jan, nie my umiłowaliśmy Chrystusa, On nas pierwszy umiłował. Miłość człowieka niekiedy staje się bólem, ale mówimy przecież kochać aż do bólu. Święty Grzegorz Wielki mówi tak, piękne słowa, jak muzyka. Jeżeli serce do Boga przez mocną intencję się zwróci, wtedy wszystko, cokolwiek w twoim życiu jest gorzkiego, za słodkie sobie poczyta. Wszystko, cokolwiek trapi, ma za odpoczynek. Pragnie wejść nawet przez śmierć, żeby pełniej życie móc otrzymać. Więc Bóg obiecuje ci dziś w tej Ewangelii: daj mi swoje jarzmo, a dam ci słodkie jarzmo. W twojej goryczy doprowadzi cię do słodyczy. W tym, co najsłodsze, też nie oszczędzi ci gorzkiej prawdy.
On doprowadzi cię do całej gorzkiej prawdy o tobie, ale nie pozbawia cię słodkiej łaski, najsłodszej miłości z Jezusem. A nawet prowadzi człowieka przez gorzkie upokorzenia, żeby tylko dał ci swoją najsłodszą miłość. Może paradoks, ale Bóg jest pełen paradoksów. Nieśmiertelny, który umarł, lew, który stał się barankiem. Jest jednocześnie Bóg wspaniały, pociągający, pełen miłości, ale i budzący strach i gniew u Niego jak ogień. Ale kto się z Bogiem zadaje, też tych samych paradoksów nabiera. Bóg ma serce dla ciebie. Chciałby dziś przez tę uroczystość, abyśmy sobie to zakodowali, przypomnieli. Dlatego namaścił tę świętą kobietę, Małgorzatę Alacoque, która rysuje serce Jezusa, miłości pełne, ale otoczone cierniem, koroną cierniową. On jest Bogiem pomimo cierpienia, jest Bogiem, który kocha i ma serce. I chciałby, żebyśmy sobie to dziś przypomnieli, bo nieraz krzywdzę Go takim wyobrażeniem. O, Bóg jest chłodny. O nie, On przede wszystkim ma serce i w tym sercu, które namalowała jako pierwsza święta Małgorzata Alacoque, obraz Jezusa, który ma serce. Chciałby, żebyśmy popatrzyli dziś na to serce, że Bóg ma serce. Dla ciebie ma to serce, nie dla siebie. On wiedział, że zgrzeszysz i już wcześniej ci wszystko przebaczył. Bo przyjęcie przebaczenia z krzyża sprawia, że to, co gorzkie, wtedy staje się słodkie, albowiem jarzmo moje jest słodkie. Ktoś powie, o, czy Pan Jezus nie przeholował? A może jakiś chwyt marketingowy, czy słowa te dla rozbawionego dzisiaj świata może są rzeczywiście paradoksem, ale w nim, ale w Chrystusie jarzmo może stać się słodkie, brzemię lekkie. Wielokrotnie tego doświadczałem. I o tym mówi Księga Wyjścia. Otóż jest napisane, że Izraelici przybyli do miejscowości Mara, nie mogli pić wody. Wody były gorzkie. Szemrał lud przeciw Mojżeszowi i mówili, co będziemy pili? Mojżesz więc zawołał do Pana, a Pan wskazał mu drewno. Wrzucił Mojżesz drewno do wody i stały się gorzkie wody słodkimi.
To przecież prorocza zapowiedź krzyża, tego drewna, w które zostały wbite słodkie gwoździe, jak śpiewamy w gorzkich żalach. Jedynie w Chrystusie to, co gorzkie, nawet moje grzechy i mój stan może stać się słodki w Chrystusie Jezusie, kiedy idę do Niego do konfesjonału i On przebacza mi grzech. Więc jeżeli dziś odczuwasz żal z powodu grzechów, to popatrz na krzyż. On już wcześniej wiedział, że zgrzeszysz i wcześniej już ci przebaczył. W tym momencie już, kiedy wisiał na krzyżu, wtedy myślał o tobie. Wiedział, co my narobimy i już nam przebaczył. Przewidział twoje grzechy i już wcześniej przygotował przebaczenie. O wszystko zadbał. Sami doznaliśmy miłosierdzia. Więc też miłosierdzie czyńmy innym, jak mówi dzisiaj święty Jan. Jezus prosi cię o miłość. Mówi tak do świętej Małgorzaty Alacoque. Moje boskie serce goreje tak wielką miłością ku ludziom, że nie może już powstrzymać w sobie płomieni tej gorącej miłości. I mówi, nie ma innego znaku, który mógłby wzruszyć ludzkie nieczułe serca. Jeśli widok mego zranionego serca, pełnego miłości do was, nie zawróci was ze złych dróg, nie ma już dla was ratunku. Bo złe przyzwyczajenie można wyrugować tylko dobrym i wszelkie moje grzechy tylko miłością do serca Jezusowego, a nie da się na tym świecie zmusić do miłości. Więc Jezus dziś okazuje nam serce, abyśmy wzruszyli się Jego miłością wielką do Ciebie. Tylko uwierz w tę Jego miłość w słowach: wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.